Dawaj, zobaczymy, który się lepiej zbiera. <laughs> To się nie uda. Koło żeś urwał?
Ale to moja wina? Jeszcze bym się zabił, łopie.
No, to chłopie, trzeba sprawdzić stan techniczny przed wyjazdem. Ciągarka będzie. Ale czekaj, jaka pozycja atakująca. Czemu ty nie odpalisz motoru?
Jadę to!
No i siemaneczko, proszę państwa, jedziemy Harley'em na bagna. Zaraz jeszcze spotkamy młodego na Grizzly siedemset. A Harley będzie miał tutaj pierwszy ten, pierwszy test. Ciekawe, czy przejedzie. Ja pierdzielę, tu już raz zamarzł. Areczku! Pójdzie?
No!
Pójdzie czy nie pójdzie?
Okaże się!
<laughs> Topienie Harley'a! Kurde, przeszedł skubaniec. No, <laughs> ale to rzuca. Zostawcie widzowie łapę w górę i suba oczywiście. No i jak chcecie, wbijajcie na sklep, bo do końca roku zakupy możecie robić, a cały styczeń sklep nieczynny. Dobra, ciśniemy, ale to będzie film dobry. My jesteśmy nienormalni, jest piętnasta, zero stopni, a my wyjeżdżamy sobie pojeździć. trzydziestego grudnia dokładnie jedziemy. Zaskoczył bieg chyba. Nie no, Harley i... Ja pierdzielę. <laughs> Ale trzaska po tych dziurach. To już nie wiem, czy pamiętacie, mamy Harley'a w offroad, on stał porzucony. Gaśnik teraz jest wyczyszczony. No i co? I maszyna śmiga, pali jak trzeba. Paliwko jest świeże, wlane, tam to jest yy, stare paliwo żeśmy zlali, bo nie palił już na tym nawet. Dawaj, zobaczymy, który się lepiej zbiera. Masakra, ale jest zimno, jak się tak szybko jedzie.
Mi najbardziej, ogólnie mi jest ciepło, ale w twarz zimno.
No, w twarzy jest zimno. Masz całą czerwoną, chłopie. Dobra, gotowy? Trzy, cztery. Nie no, co Harley, to Harley, kurde. Archie dał czadu. Nie no, bez szans, ja już mam osiem dycha, on szybciej jedzie. Przejedziesz to? E, cieniutki lód. No i Harley tu wjeżdża. <laughs> A Harley się nada na bagna.
Nie no, nadaje się. Ohohoho! Chłopie, ten Harley jest stworzony do tego. To nie pójdzie. <laughs> To się nie uda.
Raz się żyje!
Nie ma szans. <laughs> Udało się. Ja pierdzielę. Koło żeś urwał? Ja, coś ty zrobił?
No ja bokiem jechałem i nagle spadło.
Koło urwał!
Ja.
<laughs> Nie wierzę, to...
Cały dzień na nie. No nie.
Ja myślałem, że ci tylko spadła opona, chłopie. Koło urwał całe.
Nie wiem, czy tego polepszyć.
A co tu podpierać? A nie, nie koło. O czym ono jest? Ono jest...
Weź podnieś.
Jakby spadło w ogóle.
Weź podnieś. Bo tu spadło na tym. Podnieś to.
No myślisz, że ja ci to tak podniosę?
No przejdź w tamtą stronę.
Ty, tu śrubka wyleciała.
No. Tak jest. Przykręcone było koło.
Nie ma śrubki.
<laughs> Dobrze, że szybciej nie jechał.
Tej śruby tu nie ma.
Nie no.
Ja bym go postawił na czymś, to już pewno zobaczę, jak to wygląda.
Mogę tylko wyciągarką podnieść. O drzewo jakoś zahaczyć wyciągarkę i go podnieść.
To jest zajebisty pomysł, dawaj.
Mi się też wydaje, że to jest w miarę. Tylko wiesz, co będzie gorzej, jak mi tego kłada podniesie zamiast tego.
No dwie godziny. Nie. Gorzej jak drzewo nie wytrzyma. A to będzie lepszy pomysł niż jakbyśmy cegłówki mieli podkładać.
No tu... No nie, ale tu nie mamy gałęzi takiej, no gdzie ty chcesz to podnieść? My mieliśmy na spokojnie Harley'a topić, a tu proszę państwa o.
Ale to moja wina? Jeszcze bym się zabił, chłopie.
No to chłopie, trzeba sprawdzić stan techniczny przed wyjazdem.
Nie, młody chciał powtórzyć z tego, z bagi. Na dwóch, na wrota i ogień.
No, <laughs> no żeś wiedział, to dobrze nie nawrócił. Koło urwał, kurde. No co?
Nie chcę wiedzieć, jakby to spadło.
A to ci nie spadnie tak. No bo tu zobacz, ile jeszcze trzyma, nie? Ty, nie wiem, czy co tu jeszcze trzyma.
To dobrze.
To nic tu już nie trzyma.
Nic już tu nie trzyma. Jakby, jakby to spadło, to...
To koło jest do zdjęcia, chłopie. Przecież to koło można zdjąć.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No czekaj, bo on to podnosi.
Dawaj, młody, pomóż mi to podnieść. Albo ty, młody, wkładaj te, te, te bloczki, a my podniesiemy.
No.
Już?
No. Ściągaj tylko.
Nie zdejmiesz go, czy zdejmiesz go całe?
Zacisk trzyma.
Proszę Państwa, jeszcze taka ciekawostka, młody nagrywał naprawę Kawasaki. Nie wiem, co tam za ustawienia są tej kamery. <laughs> Ale przyjechał w międzyczasie mobilny serwis. Areczek, masz tam nakrętkę?
No jakąś tu mam.
No to mogłeś zobaczyć chociaż, czy, czy to pasuje. Nie no, parę tam widzę, żeś zabrał.
Nie no, jakąś prowizorkę może zrobimy i dojedziemy. Ej, ja nie rozumiem jednego. Czemu młody zawsze utopi?
Zepsuje?
Wyciągamy mu.
No bo my lupa daje ta, później się...
Zepsuje, my naprawiamy.
Jak lub popie, to jest Yamaha Grizzly siedemset. Ty byś dostał czołg, to byś pewnie gąsienicę zgubił.
Albo sam czuł.
Albo cały czołg. Młody, trzymaj.
No po co mi to?
Na miniaturkę.
Przecież to...
<laughs> Będzie, chyba jest git. Bierz kaski, chodź. Wsiadaj. Areczek akurat naprawi. A ja ci pokażę, co to moc, chłopie. Gotowy jesteś? Siedzisz już? Chłopie, gdzie tu się nogi trzyma?
Ej, trzeba tu założyć te terenówki.
No trzeba by. Nie obiecuję, że dojedziemy cali.
<laughs> Glebiemy. Ej, fajnie to idzie.
No?
Fajnie to idzie.
No idzie dobrze, skubany. Dawaj teraz jaki podjazd.
Eee! No i żeś teraz dał.
Ładuj się.
Nie.
No i co, daję radę.
No? Ło. <laughs>
Człowiek. Coś trzaska w tym, nie?
Dobiło! <laughs> Amor dobił.
Chyba tak.
No. Dobra, dawaj tą. No daj to, e.
Także koło ogarnięte, proszę Państwa, ale już się powoli ściemnia, także chwilę na te bagna zaatakujemy jeszcze. Tak jak żeśmy mieli wjechać. No kurde, młody mnie zaskoczył teraz, że tak się odwaliło. No ale trudno. Trzymaj mu! Ogień!
Nie no, Grizzly na luzie, przejedziesz?
Ja nie przejadę?
Na luzie. Nie przejedzie.
Jak obstawiasz?
Przejedzie. Przejedzie, ale będzie samotny.
Prze- nie przejedzie.
A dychę?
Odychę.
Jak przegrasz, dajesz mi dychę.
Że na raz. Ja mówię, że na raz w życiu.
Nara.
Nie ma opcji. My się fajnie, my się zakładamy, a on musi to zrobić.
No wyjście.
<laughs> Co ty? Ty sobie opony nie ma. Zaraz wyciągarka będzie.
Jak... dziewięćdziesiąt złotych dałem!
No nie!
A, dziewięćdziesiąt złotych!
Przejechał! To jest niemożliwe!
dziewięć dych mam! Mam już dziewięć dych.
Ale z powrotem nie przejedziesz.
Nie, nie, nie.
Oddychę. Nie przejedzie.
Nie przyjedzie. dziewięćdziesiąt złotych. Do stu złotych wypłacę.
<laughs> I zlecasz wypłatę. <laughs> To jest niemożliwe, nie no, do tyłu Areczku nawet nie patrz, bo nie ma szans.
Nie. Znaczy...
My cię nie podpuszczamy, ale nie uda się. Oddychę.
Czekaj chwilę. Nie idziesz, to tylko, że to musisz przeskoczyć. Rozpęd cały.
Oddychę? I od razu możesz zlecić wypłatę, jak ci się uda. Kurde, będę miał...
Ale to jest sto złotych!
Ale nie, w życiu tego nie zrobię. Co ty, bez szans? Na stówę.
Dobra, robimy dwie próby.
Tu mogę nawet do stówę się założyć.
Jak nie, jak on...
Nie, nie, już o dziesięć.
Stój, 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 stój. Jak on nie przejedzie, to ja to przejadę.
Dobra.
Zaraz.
Oddychę.
Oddychaj.
To będziesz tam leżał na stówę. A Areczek, Areczek ma śmierć w oczach, zobacz. Zgaś, zgaś kłada.
To się nie może udać.
Młody, zgaś kłada.
Dobra, daj.
Co?
To się nie może udać.
Młody, wygrałem dychę. Jednak wracamy do ośmiu dych.
No to ja to przejadę, daj.
<laughs>
Bo przeszedłem dziesięć złotych, daj.
dziesięć złotych.
Tak.
Się pogniecie?
Co ty? Ja ci mówię, że model tam będzie leżał.
A ja ci mówię, że to przejadę. Złaź z tego.
Nie ma szans w tą stronę, chłopie.
Jak to nie?
Nie ma szans.
Dobra, daj.
O, zepsuł. Co, jedziesz? Będzie gleba.
Dwie próby.
Nie ma szans, no nie! W tom jest dużo ciężej.
Od razu mu daj.
Areczek ma jaka pozycja atakująca.
No to on to nie wie, nie wie.
Nie ma szans, zobacz.
Takiego rozpędu to ty możesz.
Co?
Takiego rozpędu to ty możesz, na grzyby iść.
Tak, tak.
<laughs> Co, wyciągarka chyba. Jedziesz młody naokoło, bierz C F K i wjeżdżaj. A ja se, ja se, ja se grizzly przejadę tutaj, zobaczę jak tu grizzly chodzi. Kurde cię, zaraz wywalę. Kurde, tu się inaczej siedzi. Jo. To jest składzisz. Mimo tego, że koło odpadło. O kurde, hamulcy nie ma! Uhu!
Palimy razem!
Co ty, tym... Tym to ja wyjadę, tylko hamulcy tu nie mam.
No nie wiem.
Na luzie, hopie. Ale wywala go w górę, dobra, cykam. Czemu ty nie odpalisz motoru?
Ty, jadę to!
Na luzie.
Dawaj, dychę wygramy!
Ha, ha.
Ej, wygraliśmy dychę!
No i to jak?
Bo nie powiedziałeś, jak mamy wjechać.
O kurde! Ha. Uważaj, żeby cię nie wywaliło, bo faktycznie wybija. Wywala, nie? Ej, musisz od boku, bo tu cię wywali do góry.
No Areczku, chcesz, to spróbuj, zobaczymy.
A, miota nim jak lata.
No. No ja stąd spadam. Kurde, teraz by wyjechał może.
Ej! Zawsze.
Ale to jest dzik to grizzly, kurde! No i co?
Ale patrz, co to ty radzi?
Człowieku, to jest... Ta cewka jest do sprzedania. To jest zarąbisty quad. Ja pierdzielę, co mnie podkusiło, żeby go sprzedać? Ej, gościu, gdzie z gazu?
Czekaj. No.
A pierdzielę.
Ty, a jak to w
Co? <laughs>